Jest Międzynarodowy Dzień Ziemi, to jest taki czas, żeby się zatrzymać i uświadomić sobie, jak my jako żyjący współcześnie wspieramy albo też nie wspieramy klimat, w którym żyjemy. Walczyliśmy z paleniskami, z różnego rodzaju zanieczyszczeniami. W tej chwili mówimy, jest inny wymiar, który jest bardzo niebezpieczny dla świata, w którym żyjemy. Tym wymiarem jest właśnie to zanieczyszczenie wynikające z nowoczesnych technologii.
Ten licznik pokazuje wszystkie emisje, jakie powodowane są naszą działalnością wirtualną w sieci, oglądaniem filmów na, na serwisach streamingowych, przeglądaniem aplikacji, wysyłaniem maili, uczestnictwo w telekonferencjach, przechowywanie danych w chmurze. Chcemy pokazać, że konsumpcja cyfrowa ma dla środowiska konsekwencje analogiczne jak konsumpcja w realu. To, że oglądamy jeden film dziennie, to przez rok powoduje, że to są emisje rzędu dwustu kilogramów C O dwa. Nie chcemy cofnąć się do epoki kamienia łupanego czy wcześniej, ale chcemy zwrócić uwagę na to, żebyśmy używali to z głową, sensownie, wiedząc, że to powoduje jakieś obciążenia dla środowiska.